Mówi Stefania Grodzieńska. Drodzy Państwo, znakomici, bliscy memu sercu aktorzy Magda Zawadzka i Wiktor Zborowski zgodzili się zagrać moje scenki małżeńskie. Tak się ucieszyłam, że wprosiłam się do tego towarzystwa, choćby jako zapowiadaczka. A więc chory mąż.
Jakoś nie bardzo się czuję.
A co ci jest?
Nie wiem. Źle się czuję.
Ale co czujesz?
Boli mnie.
Co cię boli?
Wszystko. Wiesz? Ja na pewno mam gorączkę.
To zmierz, o, masz termometr. Głowa cię boli?
Nie.
Gardło?
Nie.
Brzuch?
Nie.
No to co cię boli?
Wszystko. Na pewno mam 38.
Pokaż termometr. 36,7.
O, widzisz? Czułem, że mam gorączkę.
36,7 to nie jest gorączka.
U mnie to jest wysoka gorączka. Ja mam zawsze 36,6. Fatalnie się czuję.
Pewnie masz katar.
Co? Tak. Tak, to jest możliwe. Nie no, na pewno mam katar. O, już mnie w nosie kręci. O, ładna historia. No ja czułem, że się rozchoruję.
Nic ci nie będzie. Z kataru się nie umiera.
Ja ci dziękuję za takie informacje. Wiem, że się nie umiera, ale przyznasz, że przy tak zdrowym organizmie jak mój, nawet katar jest niepokojący. O, ładny gips. Cholera, w przyszłym tygodniu miałem jechać służbowo do Poznania. No i teraz kto za mnie pojedzie?
W przyszłym tygodniu będziesz mógł pojechać sam. 100 razy ci przejdzie.
Może przejdzie, a może nie przejdzie. Z katarem nigdy nie wiadomo. Może by się jednak poradzić lekarza.
No ale po co ci lekarz na katar?
Jak się zaniedba katar, to można dostać zapalenia płuc. O, kto wie. Kto wie, czy mi się już nie szykuje zapalenie płuc. Czuję, że tak mi rzęzi. Posłuchaj.
Oj, no przestań sobie wmawiać. Przy zapaleniu płuc ma się wysoką gorączkę.
Przecież mam gorączkę. O, zresztą w tej chwili mam wyższą. Daj termometr.
Przecież dopiero mierzyłeś.
Ale czuję, że mi podskoczyła. Daj.
No pokaż.
No.
Pokaż. 36,7. Nic nie podskoczyło.
To jeszcze gorzej. To znaczy, że organizm przestał walczyć.
Nie bądź hipochondrykiem, prześpij się.
Daj mi zimny okład na głowę.
Boli cię głowa?
Jeszcze nie, ale będzie, będzie zaraz bolała. Daj okład.
Proszę.
Daj mi polopirynę, daj mi. Ale nie mogę łykać.
Proszę.
Nie mogę odchrząknąć.
Ale co się stało?
Ja nie mogę oddychać.
Co się stało?
Jest gorzej niż myślałem. Popatrz, zimny pot mi ścieka z czoła.
Przecież to jest woda z okładu.
Zabierz ten okład. Przecież przy zapaleniu płuc nie daje się zimnych okładów. O, jak ja się fatalnie czuję. O, daj mi coś.
Ale co ci dać?
Cokolwiek, tylko żeby mi pomogło.
Przestań nudzić. Tyle gadania z powodu kataru.
Nawet nie ma komu podać mi szklanki wody. Ach, można umrzeć w tym domu bez żadnego ratunku. Słuchaj, jak myślisz, czy szkarlatyna u dorosłego człowieka jest zawsze śmiertelna? Szkarlatyna się zaczyna od kataru. Wolałbym nie iść do szpitala.
Oszalałeś z katarem do szpitala?
Tak, tak, dla ciebie to wszystko jest katar. Boże, jak mnie trzęsie. O, mam większą gorączkę. Czekaj, czekaj, zmierzę.
Dobrze, dobrze, już dobrze, pokaż. No proszę, 36,6.
Co? Co? Ile? Przed chwilą było 6,7. Uuu, temperatura zaczyna skakać.
Przestań się wygłupiać. Nie ma nic gorszego niż chory mężczyzna.
A widzisz? Sama mówisz, że jestem chory. Bardzo po mnie widać. Czy tak źle wygląda?
Tak. Okropnie. Jesteś strasznie zmieniony.
Naprawdę? Myślisz, że jestem poważnie chory?
Beznadziejnie.
Ale przecież mówiłaś, że mam tylko katar.
Od kataru zaczynają się najgorsze choroby.
Jakie choroby?
Wszystkie. Wyrostek, złamanie nogi.
Od kataru?
Tak.
Ale jesteś pewna, że ja mam katar?
Przecież sam mówisz.
Ja? Kto pierwszy powiedział, że mam katar? Wcale nie jestem pewien, czy mam katar.
No to co ci jest?
Mnie? Kto ci powiedział, że mi coś jest?
Mówiłeś, że się źle czujesz.
No to co? Raz się czuję lepiej, raz gorzej, normalnie, jak każdy człowiek. A tam mi od razu wmawia chorobę.
Powiedz, co byś dziś zjadł na obiad?
No, wszystko mi jedno.
Nie mów wszystko jedno, bo chcę zrobić to, na co masz ochotę.
Kiedy ja się nad tym nie zastanawiam, zjem, co mi dasz.
No, później ci nie będzie smakowało.
Na pewno będzie mi smakowało.
Ale na pewno jest coś, na co masz specjalną ochotę, więc powiedz co.
No co za różnica. Mam na wszystko jednakową ochotę.
Zrobię schab. Chcesz schab?
Mhm, proszę bardzo.
A, tylko schab, jak będzie tłusty, to ci może zaszkodzić.
To kup chudy.
Ale chudy schab jest taki wiórowaty.
To kup tłusty.
A przed chwilą narzekałeś, że ci tłusty nie służy.
To kup co innego.
Ale co?
Wszystko jedno.
Bo chcę coś, na co masz ochotę. Może kluski z serem?
Dobrze.
Ale ser teraz niedobry. I to może z jabłkami?
Dobrze.
Ale jabłka teraz drogie. A, wiem, kupię ci rybę. Chcesz dorsza?
Mhm. Chcę dorsza.
Ale dorsz może być nieświeży. A może karpia?
Może karpia.
Ale z karpiem to strasznie dużo roboty. No więc powiedz, co byś chciał, bo taki jesteś grymaśny.
No. Kiedy daję ci słowo, że mi wszystko jedno.
Mówisz, że ci wszystko jedno, a nic ci się nie podoba, co proponuję.
Mnie się nie podoba?
No pewnie, że tobie, bo dla mnie problem jedzenia nie istnieje. Mogę jeść suche kartofle.
Więc daj suche kartofle.
No co to za obiad? Suche kartofle. Jeszcze tak źle nie jest, żebym ci musiała dawać na obiad suche kartofle. Kupię coś z drobiu.
O, dobrze.
Ale to już nie dzisiaj, bo musi dzień poleżeć. Jeśli się uparłeś, że chcesz drób na obiad, to dlaczego mi o tym mówisz w ostatniej chwili? Trzeba było wczoraj powiedzieć, że nie chcesz nic innego.
Kiedy wcale tak nie jest.
No widzisz, nawet drobiu nie chcesz. Ja już nie wiem, co ci proponować. Może jarzynę?
Jarzynę.
Ale po jarzynie będziesz głodny. Głowę już tracę. Mówię ci, mówię ci, najlepiej idź do knajpy.
Dobrze, pójdę do knajpy.
No tak, do knajpy. Myślisz, że nie wiedziałam od początku, po co ta cała rozmowa? Ty zawsze postawisz na swoim.